Jakimś cudem wylądowaliśmy z powrotem w Colombo, a w zasadzie to bardziej w Negombo, a w zasadzie to gdzieś pomiędzy nimi. Co tutaj się dzieje? Może pokażemy od razu, w jakich wąskich uliczkach wylądowaliśmy. Nie da się przejechać. Szerokości, szerokości uliczek jednokierunkowych, ale zmieści się tutaj wszystko, jak się dobrze popieści. Widzimy Cargills, ale właśnie, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy pomiędzy Negombo a Colombo. Miejscowość Hutaniake, albo jakoś tak. Teoretycznie, według Google Maps, nic tutaj nie ma. I idziemy sprawdzić, czy to prawda. Czy rzeczywiście nic tutaj nie ma. Szukamy jedzenia, szukamy ramenu. Dosyć sceptycznie podchodzę do pomysłu jedzenia ramenu. Mamy na pewno cake shop, który jest zamknięty. Mamy jakąś budowę, ale wygląda to, jakby było po pożarze jakimś. I mamy zatłoczoną ulicę, na której zaraz ktoś nas sprzątnie. I mamy restaurację, do której idziemy, także ta podróż nie będzie zbyt długa. Co się na Sri Lance wydarzyło ostatnimi czasy? Przez ostatnie, przez ostatnie dwa trzy dni padał deszcz bardzo obficie i pomimo, że tutaj deszcz pada codziennie, to padało bardziej obficie niż zawsze. W związku z tym doszło do tragedii różnorakich, począwszy od małych, typu osuwisk, osuwisk ze skarp, które wyłączały pociągi z obiegu, kończąc na sprzątniętych domach ze skarp. Dzisiaj dowiedzieliśmy się od właściciela poprzedniego hotelu, że jakieś tam domy, które uległy zniszczeniu na skutek zalania i zsunięcia się ze skarpy, opiewają na, na pół miliona dolarów. Dzięki, dzięki, dzięki ziomu, dzięki. Bardzo mili panowie puścili nas. Dobra, tu jest miejsce, do którego chcemy iść na ramen. Nie mamy już zbyt wiele pieniędzy, także trzeba się dowiedzieć, czy można tutaj płacić kartą. Czy to miejsce nie jest przypadkiem zamknięte? Nie, no, chyba jest otwarte.
Open.
Dobra, jesteśmy już na miejscu. Wybraliśmy miejsce na dworzu, bo w środku było trochę zimno i był dziwny zapach. Jesteśmy jedynymi klientami tutaj. No ale to też jest bardzo duży wypizdowie.
Godzina wczesna.
Wczesna godzina i w ogóle nieturystyczne miejsce, co widać też po cenach. Ceny są dużo niższe niż w tych miejscach, w których byliśmy dotychczas.
Dobra, zamówiliśmy dwa vegetable rameny, zobaczymy, co dostaniemy. Dostaliśmy tutaj też wodę, dwie szklaneczki, sztućce yy, i takiego pieska. Dobra, dostaliśmy ramenik. Mamy tutaj
Ostre chuj.
małą miseczkę z ryżem, dużą z makaronem, jajka, marchewka i coś tam jeszcze. Dobra, będziemy jeść. Dostaję sygnały, że jest ostre.
No.
Ryż ostry nie jest. Mówiliśmy, że no spicy. Że zobaczymy. Dobra.
Dla nich to nie ostre.
O kurwa.
To też mega ostre.
Rzeczywiście jest ostre, ale... Znaczy jest ostre. Może dla mnie minimalnie zbyt ostre. Ale nie jest to jeszcze przeginka jakaś taka. Nie pływa też to w rosole, tylko w takim... <clears throat> W sumie to nie wiem czym, w jakiejś innej cieczy takiej, w jakimś...
Bo to ramen noodles.
Ramen noodles, ramen noodles.
A nie po prostu ramen.
Jajko jeszcze ciepłe, przed chwilą było gotowane, bardzo dobre. Jeśli chodzi o ryż, to dla mnie bez fajerwerków normalny ryż. Zobaczymy, jak marchewka. No też świeżo co starta, to czuć.
Ej, no, mega.
To czuć. Tu mamy jakiś taki sosik, który nie wiadomo czym jest.
Uważaj, bo może być ostre.
Może być ostry jak skurwysyn. Dla mnie to jest po prostu sos pomidorowy, także nie ma się, nie ma się czego bać, no.
Tak?
A to, co jest tutaj, co to w ogóle jest?
No, w sumie. To jest ostre. To jest chyba jakaś kapusta?
To jest podobno, podobno ostra jakaś, jakaś kapustka. Dobra. O kurwa. O ja pierdolę. Sam makaronik spoko. Makaronik fajnie. Tutaj mamy jeszcze jakąś fasolkę. To git. Jakieś zielsko, to nie wiem. To też nie wiem, czy to jest jakiś grzyb, czy co.
Tak.
To jest grzyb. Smakujemy tego grzyba.
No, normalny grzyb, no. Nie jest to kanał kulinarny, a reportaż podróżniczy. Ja nie znam się na jedzeniu i znać się nie chcę. Na jedzenie patrzę w kategoriach takich... Nie, nie potrafię e, zidentyfikować przypraw, ocenić, czy coś jest zrobione wedle sztuki, czy, czy nie. Patrzę na jedzenie bardziej w kategoriach, ile ma białka, ile węglowodanów i czy da się tym zapchać. Odnoszę wrażenie, że na całej Sri Lance, mimo warunków, w których to, to całe jedzenie powstaje, to większość jednak rzeczy w wysoko, e, wysoko ocenianych miejscach jest robiona na bieżąco. I nawet jeżeli jest robione brudnymi, nieumytymi rękoma, nie jest tak, że to są produkty brane, odleżane i tak dalej, no i warzywa smakują trochę inaczej, tak jakby nie były, tak jakby były bardziej naturalne po prostu, nie? No są to takie smaki, w których gdzieś tam tonie ten, ten smak brudnych rąk, nie? Tak bym powiedział. Oprócz mięsa oczywiście, bo mięso wątpię, że jest robione na bieżąco. E, także gicior, nie?
How was the taste?
E, perfect, perfect. Thank you very much.
Yes, very nice.
It's delicious. To miejsce pewnie ma duży potencjał, jeśli chodzi o ramen, ale jest w takiej, na takim wypizdowiu i środku niczego, że szansa, że tu turysta trafi, to jest no po prostu taka, że ktoś zmęczony po locie ma niedaleko hotel wzięty i akurat sobie tutaj przyjdzie, no bo specjalnie tu nikt nie przyjedzie z miasta, bo jest za daleko. No sam fakt, że w tym momencie w tej restauracji nikogo nie ma i odkąd tutaj siedzimy, to nikogo nie było.
Jeszcze taką jedną rzecz chciałam dodać od siebie, że to, co jest ciekawe, to oni naklejają swoją własną etykietę na wodę. Więc tutaj dostaliśmy wodę na stół. E, nie wiem, czy będzie wliczona w końcową cenę, czy nie. Wydaje mi się, że nie powinna, ale zobaczymy.
No i dalej na obwodnicy. Wyczyściliśmy się z naszych pieniędzy, nie mamy już fizycznie pieniędzy. Mam osiemdziesiąt rupii, czyli złotówkę. A zobacz, co tu się dzieje. Mamy kościół chrześcijański. To ciekawe, bo nie widziałem wcześniej kościoła chrześcijańskiego. Ciekawe, ile na Sri Lance jest chrześcijan.
Methodist Church.
Jest to kościół metodystów na Sri Lance. Nie wiem nic o metodystach. Każdy klasycznie ma tuktuka na podwórku. <laughs>
Co?
Nic, pan się uśmiechnął i nam pomachał.
O. Nie widziałam.
Taka ulica, która... No to jest już po prostu uliczka, uliczka. Gdzie już każdy wiedzie totalnie lokalne życie. Ale wszyscy ludzie, których mijamy, się na nas patrzą, uśmiecham się do nich, kiwam im głową, każdy się uśmiecha. I to nie tyle, że się uśmiecha, tylko aż pokazuje zęby. Także widać w tych twarzach, że oni naprawdę się cieszą, że ktoś przyjechał. Tylko że tutaj jesteśmy chyba w bardziej bogatszej dzielnicy, bo wygląda to tutaj tak na bogato, nie? Widzimy te bramy już tutaj poozdabiane. To chyba jakiś koncert się szykuje. Ale plakat wygląda, jakby ten koncert już dawno był.
A nie wybory?
Albo wybory, albo wybory. O właśnie, no może plakat wyborczy. No to na pewno plakaty wyborcze. A tutaj centralnie przy naszym hotelu wypasa się krowa. Obok taki malutki ptaszek. A co najlepsze, jak patrzyłem na to miejsce trzy godziny wcześniej, to też był ten ptaszek i też była ta krowa. Ta krowa leżała. Co tutaj mnie? Ym, ta krowa leżała, a ten ptaszek na niej siedział. Dobra, jesteśmy w hotelu. Ogólnie to ile... No, przeszliśmy przez tymi wąskimi uliczkami i sto procent odwzajemnionych uśmiechów. Każdy, każdy, ci ludzie w ogóle aż jakby cieszyli się, że my się uśmiechnęliśmy do nich. Kurde, wchodząc na taką uliczkę, ja miałem wrażenie, no czułem się delikatnie niepewnie, no nie zwykłem chodzić po takich miejscach, ale rzeczywiście patrząc na to, że każdy dosłownie miał przyjazny wyraz twarzy, to ja czuję, że gdybym tam do kogoś zagadał i zaczął gadać do wszystkich, którzy tam w ogóle byli, to ja już bym siedział u kogoś na chacie na obiedzie, nie? Zajebiście. Nie wyobrażam sobie w Polsce czegoś takiego, yy, bo jak <laughs> w Polsce jak się do kogoś uśmiechniesz, to ktoś może cię wziąć za debila, ale nic dziwnego, bo <laughs> ja odbieram ludzi tak samo, jak się do mnie śmieją. Proste. Na koniec mamy do wytestowania kilka lokalnych tutaj produktów ze sklepu Cargills. Takie coś firmy Maggi. Chicken Flavor, także pewnie odpowiednik Vifona Złotego Kurczaka. No i też firmy Maggi mamy paparę kotu. Trochę tego kotu tutaj było jedzone. Nie wiem, czy kotu nawet nas nie zatruło ostatecznie. Taki mały czajniczek. Nie wiem, czy starczy z niego wody na dwie zupki. Najwyżej zagrzejemy dwa razy. Dobrze, że oczywiście kupiliśmy też nadmiar wody. Co ciekawe, jabłka były drogie w supermarkecie, bo jedno jabłko kosztowało około pięć złotych. A tu jeszcze tak po drodze, o, zostało rozpieczętowane coś takiego. Taka rolada, rolada. Yy, trzeba sobie pokroić, bo nawet noża nie mamy, więc też patyczkiem takim do lodów. No na szczęście jest miękka, więc to jakoś tutaj idzie. Ach.
No, pachnie ostro ogólnie, nie?
Roladka dobra, roladka dobra. Cała roladka kosztowała tyle co jedno jabłko. Mi tam smakuje. Jeszcze jeden. Taki batonik, który jeden kosztował czterdzieści rupii. Czyli bardzo mało. czterdzieści rupii to jest około pięćdziesiąt groszy. Takie tutaj e, cream buns. Dobra, ten złoty kurczak, chicken flavor tak zwany, już został prawie cały pochłonięty. A teraz ja go wytestuję. Gęsty bulion. Ale nie ma podjazdu do Wifona złotego kurczaka, no. Sorry, sorry. Teraz wjeżdża kotu. Nie wiem, jak mam to opisać, no. Smakuje tak, jak wygląda po prostu opakowanie, nie? Czyli smakuje fioletowo. Polecimy taką synestezją. Pewnie obiektywnie jest to słabe, ale dla mnie git. <laughs> O, jednak jest ostre. Po, po czasie. Dobra, chicken kotu jednak nie zostanie zjedzony do końca. Bardzo dobra zupa, <laughs> ale bo zasyta po prostu, już się tak obżarłem, że kilka patyczków i człowiek już jest najedzony, pełny. O to chodzi właśnie. Dziękuję za uwagę. Koniec testu.